Cześć, witamy na drugiej edycji Targów Intralogistyki w Nadarzynie. Nazywamy się Cyfrowe Sieci Multimedialne i zapraszamy na nasze stoisko, gdzie zaprezentujemy Wam nasze najnowsze produkty. Na naszym tegorocznym stoisku, oprócz znanych i sprawdzonych rozwiązań Zebry i mojego sympatycznego, aczkolwiek trochę sztywnego kolegi, mamy również najnowsze urządzenia Cyperlaba z dedykowanym oprogramowaniem.
Inwentaryzacja bywa bardzo problematyczna. Dobrze wiemy to w firmie Cyfrowe Sieci Multimedialne, dlatego oprogramowanie Invento, które jest systemem bardzo intuicyjnym, pozwala na przyspieszenie tych procesów inwentaryzacyjnych, środków trwałych czy inwentaryzacji elementów na produkcji.
Prezentujemy tutaj rozwiązania do wymiarowania, jak i rozwiązania OCR-owe, które pozwalają na usprawnienie procesów w firmach, zmniejszenie ilości błędów, a dzięki temu zwiększenie efektywności działalności gospodarczej.
Oprócz rozwiązań ubieralnych mieliśmy też rozwiązania standardowe, czyli kolektory danych MC94 i MC34, które w dalszym ciągu są najbardziej lubianymi i najlepiej sprzedającymi się produktami z wachlarza ze stajni Zebra Technologies.
Jako integrator, jako twórca systemów jesteśmy w stanie pomóc przejść każdemu przez proces wdrożenia RFID, który w bardzo dużym stopniu jest w stanie zautomatyzować procesy śledzenia zasobów w firmie, a także zmniejszyć koszty obsługi ludzkiej.
Są to systemy montażowe marki RAM Mounts, tak aby elektronika magazynowa, elektronika logistyczna była w łatwy, bezpieczny i to co istotne, w bardzo ergonomiczny sposób zainstalowana.
Były to 3 intensywne dni pełne okazji do networkingu, odświeżenia starych znajomości i pozyskania nowych. Już dzisiaj zapraszamy na kolejną edycję targów.